Takiego filmu to ja się nie spodziewałem. Siema, drodzy widzowie, szybka recenzja filmu Predator Badlands. Kurka, film mnie, powiem wam szczerze, zaciekawił. Na początku jest smutny, nawet wręcz bardzo, i potem się tak rozwija, że jest wesoły, a na końcu to w ogóle mnie <laughs> ostatnie zdanie Predatora bardzo rozśmieszyło, także nie jest to film dla fanów, nie wiem, horrorów jako Predator, tylko bardziej dla filmów przygodowych z czarnym humorem i to jest taki typu film, trochę połączenie Predatora, Death Stranding i Detroit Become Human i dużo jest gagów, śmiesznych żartów, niektóre nie wypaliły, ale ogólnie jest to film bardziej taki przygodowy na luzie. Jeśli chcecie pójść do kina, żeby się odprężyć od szarej rzeczywistości, to jest to film dla was, nawet jeśli nie jesteście, co ciekawe, fanami Predatora. A dla fanów Predatora, który chcecie, żeby on był no, jakiś tam straszny i poważniejszy, to nie jest ten film dla was, chociaż ten Predator, no rzeczywiście jest tu konkretnym zabójcą, taki jak ma być, poluje i w ogóle i na niego też polują. Także Strefa Zagrożenia dla mnie ocenę daje, uwaga, 9 na 10. Nie jest to film idealny, muzyka za bardzo w niektórych momentach mi się nie podobała, ale aktorsko, scenariusz i zwroty akcji były dla mnie spoko. W tym miesiącu jeszcze będzie Norymberga i za miesiąc Avatar 3, także na te filmy na pewno będę chciał pójść do kina. A ja lecę, trzymajcie się, pozdrawiam i cześć.